Ach, trzeba wyruszyć. Ah, plaża. To tu się rozgrywało pierwsze mecze w Critical Opsie i tu się plantowało pierwsze bomby. Jednak odkąd mnie tu nie było, strasznie ją przybudowano. Nie wygląda jak kiedyś. Zobaczę, czy mój przyjaciel dalej obsługuje bazary na B. To auto było kiedyś czerwone. No i jesteśmy na skrzyżowaniu. Jest tu bardziej pusto niż kiedyś. To miejsce się strasznie zmieniło. Pamiętam, jak się tu kiedyś kampiło. A tu? Nigdy nie było tego dachu. A jest bardziej puste. Jeszcze mój przyjaciel Złoty Byk tu został. Witamy na bananie. Jest tu teraz większy teren. Ciekawi mnie, jak wygląda domek. Witamy w domku. Jest tu bardziej pusto.
Kiedyś ten zakręt był ostrzejszy. No i witamy na B. Dużo się tu zmieniło. Jest bardziej pusto. Bazylika się praktycznie nie zmieniła. Pamiętam ją do dziś taką samą. O, jest mój przyjaciel. Cześć, przyjacielu.
Cześć, jak ci życie mija i jak się tu dostałeś?
Chciałem przyjechać do starego przyjaciela, zobaczyć, jak mu życie mija i zobaczyć, jak wasza cywilizacja tutaj poszła do przodu. A u mnie dzień jak co dzień. Widzę, że u was tutaj też się dużo zmieniło.
Rozumiesz, cywilizacja idzie do przodu, nie da się tego odkręcić. Sam chciałbym wrócić na starą Barcelonę, lecz sam wiesz, że się nie da.